Panu prezydentowi Nawrockiemu udało się to już podczas pierwszego spotkania z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Wizyta pana prezydenta Karola Nawrockiego, ale jeżeli choćby 50% tego, co zadeklarowano i ustalono podczas tej zamkniętej części, zostanie zrealizowane, to z całą pewnością możemy mówić o historycznej wizycie polskiego prezydenta w Waszyngtonie. W tym lunchu roboczym obok prezydenta Donalda Trumpa uczestniczył minister do spraw energii, czyli sekretarz Wright, uczestniczył oczywiście też sekretarz do spraw obrony Hegseth, uczestniczyła pani minister do spraw biznesu i najbliżsi doradcy prezydenta Trumpa. I tak oczywiście rozmawialiśmy zarówno o uniezależnieniu nie tylko Polski, ale całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej od dostaw rosyjskiego gazu poprzez import gazu LNG, skroplonego gazu ze Stanów Zjednoczonych i poprzez wzmocnienie inicjatywy Trójmorza, o której mówił pan minister Przydacz, więc naprawdę jestem pod wrażeniem skuteczności pana prezydenta Karola Nawrockiego, bo pierwsze spotkanie, ale bardzo długa, bo trzeba też powiedzieć, że ten lunch roboczy przedłużył się o ponad godzinę, ze względu na to, ile spraw udało się omówić i załatwić. I to zaproszenie, o którym pan minister powiedział, na szczyt G20 w Stanach Zjednoczonych. No mogę powiedzieć tak, wielu polityków polskich zabiegało o to. Panu prezydentowi Nawrockiemu udało się to już podczas pierwszego spotkania z prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Donald Trump zapowiadał, że będzie rozmawiał z Władimirem Putinem w ciągu najbliższych dni. Czy zdradził coś, co zamierza mu powiedzieć, czy dał jakieś sygnały, co zamierza zrobić w sprawie Rosji?
Tak, oczywiście była rozmowa o polityce amerykańskiej wobec Federacji Rosyjskiej, ale z natury rzeczy, żeby mogła ta polityka amerykańska być skuteczna wobec Federacji Rosyjskiej, trudno, abyśmy o niej dywagowali dzisiaj w sensie publicznym. Mogę Państwa tylko zapewnić z tych słów, które wszyscy usłyszeliśmy, przede wszystkim usłyszał pan prezydent Karol Nawrocki, widać ewidentnie, że prezydent Trump rozumie, jak trudnym przeciwnikiem jest Władimir Putin w tej polityce, w polityce bezpieczeństwa, jak ważne jest, aby wobec Federacji Rosyjskiej stosować odpowiednie narzędzia i to są narzędzia raczej charakterystyczne w ramach strategii kija i marchewki dla tej pierwszej części tego porzekadła, w sensie dla kija niż marchewki. To zgodnie z leninowską jeszcze zasadą Rosja zatrzymuje się tylko tam, gdzie jest zatrzymana i myślę, że strona amerykańska to doskonale rozumie. Wracając jeszcze do tych słów, które powiedział pan europoseł Bielan, rzeczywiście ta rozmowa, to trzeba podkreślić, trwała dużo dłużej niż planowano.